Jesteś? Dobra, zaczynajmy.
Dzień dobry, witam Państwa, członków komisji, witam szanownych Państwa online, oglądających nas przez media społecznościowe, czy komisja przetargowa powołana zarządzeniem wójta gminy Orły numer 44 z dnia 15.05.2020 w składzie przewodniczący Jan Janusz, sekretarz Anna Sadowy i członkowie komisji pan Robert Szczygieł, Andrzej Lizak i Małgorzata Ogonowska. O godzinie 9:15 w siedzibie zamawiającego, pokój numer 9, komisyjnie otwiera oferty w procedurze udzielenia zamówienia prowadzonego w trybie przetargu nieograniczonego na przebudowę ciągu dróg gminnych numer 116379R od kilometra 0 plus 716 do kilometra 0 plus 984 i numer 116 381 R od kilometra 0 plus 000 do kilometra 1 plus 260 w miejscowości Małkowice. Obecnym i uczestniczącym w otwarciu przedstawiono oferty, to jest kwotę, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie przedmiotu zamówienia, czyli to jest kwota 1 268 817 zł brutto. Stan zabezpieczenia złożonych ofert, możemy tutaj komisja widzi, Państwo też możecie zobaczyć, są zabezpieczone, nieotwierane, zalokowane. I trzecie, informacje, o których mowa w artykule 86 ustęp 4 ustawy Prawo zamówień publicznych. To są nazwy firm, adresy wykonawców, a także informacje dotyczące ceny, terminu wykonania zamówienia, okresu gwarancji i warunków płatności zawartych w ofertach. To będziemy otwierać i kolejno będziemy przedstawiać. Na wstępie miałbym tyle. Czy członkowie komisji jeszcze coś?
Przystępujemy do otwarcia ofert. Oferty Gwarancji jakości na okres 72 miesiące.
Może nie wiem, czy pan będzie sobie spisywać z tego? Później, tak?
Oferta numer 2. Oferta numer 2. Zakład Transportowo-Drogowy, ulica Sielecka 2, 37 700 Przemyśl, Jolanta Oleksów. Oferta, cena netto 751 061,47 groszy. Cena brutto 923 805,61 groszy. Zobowiązują się do wykonania robót w całości do 50 dni od dnia podpisania umowy. Udzielają gwarancji na okres 72 miesiące.
Nie wiem, czy tam pan przeglądnie jeszcze z grubsza, czy wszystko się
Oferta numer 3.
Andrzej nie będę ścinać.
Oferta numer 3, Strabag spółka z o.o., ulica Parzniewska 10, 05 800 Pruszków. Oferta cena netto 694 503,64. Cena brutto 854 239,48. Zobowiązują się wykonać roboty w terminie do 50 dni od dnia podpisania umowy. Zobowiązują się udzielić gwarancji pisemnej na okres 72 miesiące. Oferta numer 4. Kolas Polska spółka z o.o., ulica Nowa 49, 62 070 Palędzie. Cena netto 748 673,95. Cena brutto 920 868,96. Zobowiązują się wykonać zadanie do 50 dni od dnia podpisania umowy. Zobowiązują się udzielić pisemnej gwarancji jakości na okres 72 miesiące. Oferta numer 5.
Oferta numer 5 złożona przez konsorcjum firm Lider PBI Infrastruktura S.A. ulica Kolejowa 10E 23 200 Kraśnik, partner PBI WMB S Spółka z o.o. ulica Błonie 8 27 600 Sandomierz. Cena netto 658 623,17, cena brutto 810 106,50 groszy. Zobowiązują się wykonać zadanie do 50 dni od dnia podpisania umowy. Gwarancję udzielają na okres 72 miesiące. To już była ostatnia oferta.
Dziękuję bardzo. Teraz komisja sprawdzi wszystkie oferty, czyli wpłynęło 5 ofert. Sprawdzimy z zgodnością co do specyfiki, istotnych warunków zamówienia, umów i kompletności ofert i wypełnimy oczywiście stosowne dokumenty jako członkowie komisji. Na tym zakończymy pracę. Dziękuję bardzo Państwu. Informacje będą wywieszone na stronach, tudzież powiadomimy zainteresowanych mailowo chyba, tak tam mamy.
Mailowo.
Dziękuję.